Taka piwka, tak?
Kopówki jajca.
No, czekaj, jak się nazywa? Zapomniałem.
Ja nie wiem, kurwa, jak ona się nazywa, ty.
Czekaj.
Pośpiewa pan coś jeszcze?
Tak, zaśpiew. O, zrobi się drugiego drinka?
Rób.
Na razie nie.
Nie? A dlaczego?
No, to potem to.
A dobry?
Jeszcze do 12 daleko.
Do 12, wiesz, ale to...
Muszę Andrzejki.
Jutro.
Ale dzisiaj, dzisiaj.
Dzisiaj już się obchodzi.
Kto tam ci w niedzielę będzie pił?
Dzisiaj.
A jak ta pani Gosia jutro przyjdzie, czy nie?
Tak.
Przychodzi.
No to idziemy, kurwa.
Czy chodź bijemy?
Co?
Chodź bijemy, jak pani Gosia by.
Tak jak jeden kiedyś tak śpiewał chłopaki, ale wam, słuchaj, masz, możesz nagrać sobie, to ci zaśpiewam taką fajną piosenkę.
Ej, ale byście przyszli do pani Gosi? Przyszedł do pani Gosi? O.
Ja nagrywam, ja nagrywam.
To nie, czekaj, czekaj, ja też. Ja też chcę, proszę pana, ja też chcę.
Czekaj, czekaj, zaraz chwileczkę, tylko muszę sobie przypomnieć o.
Ale nie, chwila, tylko ja, proszę pana, też chcę.
Dobra, się nie zeszczę, Jezu.
No, włączaj.
No już.
Nad moją kołyską matka się schylała, matka się schylała i po polsku pacierz mówić nauczała, i po polsku pacierz mówić nauczała.
O, dobra.
Ojcze naszy zdrowaś i skład apostolski, i skład apostolski. Uczyła, jak kochać drogi naród polski, uczyła, jak kochać drogi naród polski, bo ten naród polski ma to siłę w sobie, ma to siłę w
Krzychu, siema.
Siema.
sobie. Kogo raz pokocha, ten już leży w grobie, kogo raz pokocha, ten już leży w grobie.
Dziadek, dzisiaj drinka ci zrobię, co?
A rób! <laughs> Tylko połówkę.
No, połówkę wódki.
To taki, wiesz co?
No.
Chodził w sukience. Mówi tak, albo jest równouprawnienie, albo nie.
Ale chłopak?
Chłop, stary. Dość, dość.
Starczy?
No.
Połówka jest.
I zaszedł do sklepu, mówi, ty szumiło, ty baba jesteś. Ja chłop, nie baba, chłop, nie baba. Idź, idź, ty baba, nie chłop. A on mówi, jak chcecie, to zobaczcie. Oj, chuj, zamknął wszystkie, kurwa, chodził, to ciepło lat. Pokazuję kutasa, to ten się chować. Chciała zobaczyć, to zobaczyłem. I wiesz co, ale on takie kawały też walił. O cholera.
Tomek ją. Bilbin.
Mówi, przed wojną siedziałem, starszy już był, 4 lata więzienia dostałem, mówi. A za co?
Pan? A, ten koleś.
Tak. Mówi, za co? To nie koleś taki ot, wiesz.
Sorry.
Mówi, za co?
No, to taki...
Mówi, wiesz co, przezywał mnie kobyła. Ty koniu, ty kobyło. I ja go taką chlupką uderzył, kurwa, i zabił. <laughs>
Ja pierdolę.
I dostał 4 lata. Ale wiesz co? Ja uciekł, poszedł na posterunek, się sam zgłosił, bo by mnie zabili te, mówi. To ja, mówi, przeżył.
Tak. Spróbuj drinka, dziadek.
Zaraz. Ale
No, przeżyć to pan miał w życiu.
Tak, tak.
A jeszcze ile przed panem w życiu przeżyć.
To już teraz to bieda. Nie ma tego.
Nie ma chuja.
Nie.
Ale imprezy z Arturem też pan kiedyś z Rafałem tutaj szedłem, pana widziałem na imprezie z Arturem.
Słuchaj, wzięli nas do PGR-u
Krzykadowy.
Co?
słuchaj, słuchaj,
No
Pierdolisz pewnie.
słuchaj.
była, była.
Ja mówiłem wam nie, tego nie mówiłem.
Jak ciebie nie, jak was nie było.
Do PGR-u na żniwa, a studenci powiązali snopki 150 kilo, 120, 100, wiesz. I tam mówię, no to dobra, mówi, a ten kierownik mówi to co? Mówi, o, to taki sprytny, będziesz woził. No to będę, kurwa, jego mać. Konie i dobra, słuchaj, no to nie ma sprawy.
Nie, to jak trzeba to... A pan mówił, że wtedy tam się...
To ci będzie, kurwa, wrzucą ten snopek 2, 3, 5, 10 snopków ci wpierdolą. Ale teraz ty 120 kilo, kurwa, podaj na maszynę.
No.
Wiesz co, kurwa, ja dzień przerobił, ale już mnie, kurwa,
No kmin jeszcze wali.
Lajcik.
tak mnie nędziło.
A ty dopiero drugi.
Wiesz co, nie wiem, coś
Drugi.
No masz przecież.
taki osłabłem.
Trzeciego walisz.
Tak.
I słuchaj, i krew ze mnie szła z kieszki fioletowej. To ja legninę, bo to pampersów nie było.
A pan mówił, że to się okazał dobry.
Legninę. Słuchaj, i tego, na drugi dzień to samo.
Tu pierdolisz.
A ja mówię, tego robić nie będę, bo taka i taka sprawa. Co? Nie będziesz? Nie, nie będę. Ustałem, kurwa, i stoję jak chuj na weselu. Na ganku. Nie? Będziesz, a my nie będę. Stoję. Poszedł, zadzwonił do komitetu, do partii. Przyjechali, kurwa, dwóch chujów. Ale dobre chłopy.